Dobrze, P V P. jedenastego grudnia.
Tak, oczywiście.
Szybko na T V.
Jak?
Trading View.
Zobaczmy. Kogo nam dobierze? Jak dzisiaj strzelanie będzie szło, zobaczmy. Moonblade. P V P. A, P V P się nazywają.
Ciekawe.
Crazy. Tu daleko są na razie. Szkoda strzału chyba. No i zatrzymali się?
Nie, przecież oni są, płyną normalnie. Tylko trzeba do nich troszkę podpłynąć, jak za daleko jesteśmy.
No.
No ale będą nas trafiać chyba. Dobra. Prostuję. Border.
Już?
No nie, no nie wszedł. Jeszcze go kurde wybiłem. Zabiłem go.
Nice. Szybko próbują, kurde.
Ale to, to było niespodziewane, bo nie słyszałem go nawet.
Coś tam trafiam już od początku. Ale nie widzę ich, kurwa, bo jest fala ogromna.
Strzelaj, strzelaj.
O, zbliżają się.
U, trafił mnie. Wiesz co, oni mogą się ramować nas zaraz. Taki film.
Oj.
Strzelaj, kurde, prosto.
Come on. Come on. Ej, dobra, jestem takim...
No, chyba kontr wydano. No i całkiem spoko.
Dobra, nie mają masztu. No i tyle zrobiłem.
My też nie będziemy mieć.
Też nam powalą, no.
Chyba, że nam naprawisz szybko. Dobra, nie, dobra.
Dwa? A, nie. Dobra, nie.
Kula pokoju na razie.
Już?
Albo nie, dobra. Rzeczywiście, może lepiej nie.
Border?
Border leci.
Który ze snajperki próbuje?
Strzelaj, strzelaj.
Zost- nie, nie został.
Leży, leży.
Nice.
Strzelaj.
Bo nie mają masztu znowu.
Okej.
Szkoda, że nie mamy szkieletu, żeby ich zrespić.
No. Uwaga, będę mieć kąt zaraz.
Dobra, leć, leć.
Już się kręcą.
Parę razy strzelę jeszcze i leć.
Dobra. I ciach. No.
Dobra, leć.
Strzelaj do nich. Deckshot? Deckshot! O kurna, szkielety dwa! No co jeden? Tak, kurna, skoczył za mną. Szkielety dwa są, tak te obsydianowe. What the fuck, to za skiny. Dobra.
No to wracaj szybko.
No co za szybko no.
Coś nie trafiam. Dobra, trafiam.
Postaraj się trafiać. Staraj się też zabijać. To
Oni się kręcą, Pycu, więc to idealnie dla nas, kurde, bo możemy z całym, cały statek border sobie.
Jeśli to miły kolega. Tak? Będę patrzył. Mógłby tam w sumie sendnąć zaraz. O kurna, czekaj.
Dobra, dawaj szybko.
Senduj mnie.
O, dobra, nie ma.
A. G G.
Czekaj, ale ja się sendnę, bo jestem ciekaw jednej rzeczy.
Nie, no prawie.
O kurde. Hello? Why you say G G noobs, bro? You just literally lost, bro.
Tety kurna w gildii Przemek, wow.
O kurde, oni coś mieli zapasów.
Mieli?
Nie no, mieli dużo magazynówek na pewno. Zapasów nie wiem, czy mieli. A, same puste magazynówki.
Jesteś? Jesteś. A co się dzieje?
Kurde, dwa rekiny. Ach, kurde, pycu rekiny mnie zeżarły.
Trudno, popłynę już. Ten lucik.
Mieli dużo magazynówek, ale to chyba weźmiemy tylko z beczek i te... I tyle.
O kurna, rzeczywiście mieli dużo. Kurna, wiesz co zrobiłem? Zamiast na dół żagiel, to dam do góry. Znaczy, no kurde, zamiast do góry dam na dół. Tak przepłynąłem kawałek, dobra.
Czekaj, ja to wezmę wszystko, co tam będzie potrzebne. Już ty chamie brudny.
Co też nie robisz?
Tu rekin, rek, rekiny, kurde, zabijam, nie.
Znowu?
Trzeci! Tu jakiś opowie...
Pomóc ci, kurde?
Dobra, nie. <laughs> Ja jestem nubem, nie? Weź Picur, wciągaj to. Normalnie, bo tam trzy rekiny pływają.
O, zrespiony ten. Porcik zwykły.
Wciągaj po prostu, co tam wlezie i najwyżej powyrzucamy te magazynówki, bo nam niepotrzebne.
Nie wiem. No mają duchowe jeszcze te magazynówki. Widmowe. Gdzie mnie? Może będą mieli kulę gwałtu.
Kurde, dwa razy padłem w ciągu dwóch minut.
Mieli ten. Skrzynkę z granatami, skrzynkę z amunicją.
To wydupiamy. Puste, puste wydupiam wszystkie.
Na przykład magazynówkę. No, co my tu mamy? Tutaj nic. Tutaj mamy...
Nie wiem, niektóre spocuchy to sobie wy, wykładają.
Uuu, dobra, jest mięsko, jest, jest dużo mango.
No to bierz tą magazynówką.
Zobaczymy głęboko. To jest pusta.
Wszystkie są puste chyba.
No.
Pewnie do beczek wszystko dalej.
No to jest puste. Skrzynkę, skrzynkę z kulami sobie wezmę tutaj. Nawet dwie.
No to takie jak skrzynki możemy zostawić.
Dobra. Yy, to biorę magazynówę i let's go.
Co tu było? Pokaż. No to nie bierz wszystkiego. Weź tylko mango.
What?
Pokaż, weź, przestań, przestań, przestań.
Ja nie wiem, tak.
Okej, już wystarczy. Nie, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Dobra. No puść.
Dobra, nie styknie.
Dobra. Tesy chyba bardzo nie potrzebujemy.
No ale wezmę trochę.
No.
No go, go. Okej, o kurde, no tu ciekawe powiem.
Pokoż. Uuu. O, mieli kuna szkielety.
jedenaście gal... <laughs> szkielet.
Patrz ile, kurde.
No właśnie widzę.
Zarąbiście. Teraz się możemy bordować, kurde. Border, border, border.
Chyba dwie, chyba i tak można tylko dwie, dwa zrespić naraz.
Wystarczająco.
Dobra. Ty sobie już tam następne wciągnij sam.
Obróć trochę.
No już.
Dalej musimy obrócić.
No sorry, kurde, sam sobie obróć.
Kurna idioto, masz przestań na chwilkę. Jesteś upośledzony.
<laughs> Mogę, ale nie muszę. Już miałem, kurde.
Kurna obszczołku zasrany.
Już, już miałem ci obrócić, ale... Ale już widziałem, że idziesz do tego steru.
Chłopie, jesteś taki głupi, kurna.
O, odezwał się Mądrala.
Zobaczmy. Granaty. Jedynka wygranej. To nic.
Oni mieli usmażone to mięso, bo kurde nie patrzyłem tak naprawdę.
Usmażone mieli. Ciach, dobra.
To można sobie piratka doładować.
Ciach.
osiemnaście, kurde. Czym oni są?
Ciach. Nie wiem, trochę byli słabi, więc nie wiem, kim oni są.
Ty, to ja będę miał trzy ananasy i dwa mięsa. Jak tak, kurde, przy sobie. To piratka będę sobie podładowywał przy okazji.
Ciach.
Dobra, magazynówka z drewnem. To się może przydać, kurde, gdzieś.
Wszystko. Ja sobie wezmę tego jednego szkieletora.
No.
On się przyda.
Nie wiem, niech będzie sobie tu. No ja też se wezmę, kurde, czekaj. Kulę. No to do góry. Dobra, najsik, płyniemy dalej. Go.
Hmm. Let's go.
Patrz, ile tu magazynówek leży.
Pierwszy w dupę. Tab. Reputacja. osiemdziesiąty ósmy i pół w Zewie Łowcy. Super. Jeszcze tylko dwanaście, jedenaście i pół. A w Strażnika Fortuny sześćdziesiąty piąty i pół. Czyli dzisiaj do siedemdziesiątego mówisz, dobra, dobra, rozumiem.
No, raczej jeszcze jakoś tak coś, nie?
Mhm.
No i coś nas, kurde, nie łączy. Nice.
Co tam, Piotrek?
Co ty mówisz?
Nie wiem, nieważne. Nagranie trwa już pięćset dwanaście minut.
Więc nie musieli nagrywać wszystkiego, tylko mogłeś P V P nagrać.
No ale to wiesz, to dopóki nie przegramy jeden.
Okej.
O kurwa, nie
Jedynka Reaper znowu. Ty to... A, dobra, myślałem, że to są ci sami. Francuzi, tak? O, zabiłem! O kurde, ale strzał! Zabiłem gościa, nie? Wow. No ale go podniesie na luzie chyba. Nikt go nie podniósł w sumie.
No tak, no bo to jest początek bitwy.
No nie mogę... Nie mogę się teraz strzelić, widzisz. Tak dobrze strzelałem, że nie mogę strzelić. Trzymaj przynajmniej kąt ładnie.
Trzy, mam. O kurde, nie mogę w koło trafić. Spróbuję coś tam postrzelać.
Mam dużo łańcuchówek? Oła. O! Prawie ją trafiłem. Próbuję w koło trafić. Został.
Dlaczego dziura znowu jest?
A spróbuję masz powalić.
Tu kąt chyba będzie to na masz.
No, rób, rób. U. Dostali raz.
Tak.
Dostali dwa, nie mają masztu. Podnoszą. Nic z tym nie zrobię niestety. Znaczy... Teraz... Akcja teraz. Ta masztu znowu nie mają. Poczekaj, zatrzymuję trochę.
Bo już.
Ja wkręcę, bo nie będzie, nie będzie kąta zaraz. Mamy na to kąt na mnie. Mamy na kuli. Padłem.
Kurde, lipa.
Niestety. Mamy do dupy kąt, kurna.
Teraz tak, ja się kurde zramuję coś.
Nie padłem znowu, podniosłem mnie i spadłem. Oh my god. A to ja się oddaję.
No, oddaj się.
Nie weszli w nas na szczęście.
Ale bordera jeszcze nie, nie wysłali, także może nie są spoceni.
Nie, bo oni mają problemy, no tylko kurde padłeś, piecur pięknie.
Co ja ci poradzę, kurde. Niefortunny strzał, jak zwykle.
No jak ja ci tak mówię, to kurde się pultasz, jak nie wiem. Dobra, weź na wykręć, albo napraw, ja na wykręcę.
Dawaj. Trzeba ich szybko, kurde, załatwić. Dawaj. Podnosimy to.
Typ slub jakiś płynie, chłopie, pomiędzy nas.
Tak?
No.
Niezbyt dobrze. Prawie. Ała. Ała, kurde.
No, trochę nas podprawiali.
Bliż się tam do niej, ja na prawie troszkę.
Nie no, jesteśmy w... Dobra.
Dobra. To łańcuchka, to łańcuch.
Jeszcze w lewo.
Padłem znowu, kurde, co to ma być, no. Ale mi strzelił. Cholera jasna, no nie wierzę w to.
Padłem masz tu.
No nic, nic. Jak mnie to denerwuje.
Nie, dobra. Co zrobię? Muszę naprawić coś.
Ten drugi, ej, przynajmniej ten drugi podniósł.
Kurde.
Podniesiony masz mamy? Kurde, co ja zrobiłem? Czekaj, no bo nie wiem. Patrzeć. Nie.
No.
Teraz mają kleszcza.
Pomóż, no, pomóż naprawiać.
To trzeba zaraz zrobić. Dopóki nie stracą kąt.
A wylewam wodę, ty naprawiaj. Wezmij im szkielety może.
No tak mówię.
Dobra, mają szkielety.
Do chwilkę czasu teraz na naprawę. Co jest? Kurwa, nie wziął desek.
Guys, help us! Strzelają nas z dwóch stron, chłopie.
Tamci też?
Normalnie. O, czekaj, nie.
Spadamy stąd.
Czekaj, czekaj, może nas nie będą strzelać. Tamtych strzelają, wait. Chyba że to jest bieg. Border będzie.
Nice.
Drugi chyba. O fuck, wszedł.
Wsiadł?
No, Cordelas ma. Tam jest.
Dostał? Zabity?
Dobrze.
O kurna, są tutaj.
Napraw mi koła sterowe. No dobra, ja naprawię, ale ty masz napraw.
No masz, kurna. No masz na jedną deskę.
Ty, no ja ten snup koło nas strzela jednak, nie? Ty, ja nie wiem, niech się zdecydują.
To jest jakiś nobek chyba, nowicjusz. No nic nie trafia prawie.
Ty idź do tego snupa i weź strzelaj ze snupa.
Dobra. Ała.
Dam radę.
Ała. O kurde. Masz na trafienie.
No.
Okej.
Napraw to.
Masz ci naprawić?
Nie, nie ma sensu, nie ma sensu. Nie ma sensu do tego snupa iść, naprawiaj to jeszcze. Strzelaj. Weź wódką
Mhm. Jest. Ale za mocno skręczonek. Dobra. No to kurna zaczynamy. O kurna, nie trafiłem.
No to się znaczy.
Tu łatwiej łatwiej. Niestety. O, ale bym dostał pysk. O! No kurde.
Wow. Kolejny masz.
Ale on strzela.
No nie są, nie są dobrzy.
Nieprzyjemnie.
Lepsi od nas może nawet.
Nie jest kurna lepsi. Po prostu mi się tak udało teraz.
Kurwa, co?
Trafiłem, trafiłem. Miałem dźwięk. O kurna, to, to mocno teraz. Teraz powinien trafić. Nie.
Nie słyszałem nawet żadnego dźwięku, nie?
Ah.
<laughs> No nieźle. Ale ważne. <laughs> Eee. <laughs> Dobra, jesteśmy fair za tą akcję z Miłoszem, kurde, na, wiesz, na Veilu. Ty, no ale... Nie słyszałem nic. No widzisz, no zdarza się, Pyzur. Kiedy się ostatni raz coś takiego zdarzyło, że ja zapomniałem wylać wodę? Dawno. Czemu się nie odzywasz nic?
E. Co jest? Nie zrespiłeś szkieletu? Myślałem, że klaszczesz, a ty siedzisz. No, nic się nie stało, Pycurku, spokojnie. To tylko... No to tylko... No, tak się dzieje czasem, no. Co ci mogę powiedzieć? Kurczę. Kurczę upieczoną. Dobra. Co, suicide robisz, kurde? Seppuku?
Przemek, ja czuję takie zażenowanie teraz, taki wstyd. Dosłownie odebrało mi kurna mowę, Przemek.
Chcesz seppuku popełnić?
Czyli odebrało mi kurde mowę.
O, no patrz, tak jak planowaliśmy, kurde. <laughs> Tylko że w realnym życiu. No. Nie no, to zdarza się, no, co, co, co. Także w tym, od-, w tym odcinku to by było na tyle.
To się nie zdarza.
<laughs> Kurde, oczywiście, że się zdarza. Mogę go wrzucić nawet dzisiaj ten odcinek.
To się nie zdarza.